Drodzy słuchacze, szczęść Boże. Zapraszam na ostatnie już moje kazanie na tym kanale parafii Matki Bożej Miłosierdzia w Londynie. Zmieniam miejsce posługi. Dziękuję za wspólne niedzielne rozważanie Bożego Słowa. Szczęść Boże.
Otrzymujemy dzisiaj w Słowie Bożym bardzo ważny, myślę, dla nas temat, bo chociaż z różnych powodów jesteśmy tutaj na emigracji, to jednym z nich dość często jest także kwestia materialna. Zarabianie, odkładanie na później, inwestowanie, zabezpieczenie. I gdyby powierzchownie odczytać dzisiejsze fragmenty Bożego Słowa, to moglibyśmy zrozumieć, że Pan Bóg nie jest po stronie naszego materialnego wysiłku. Że należałoby raczej mieć, mówiąc tak trochę biblijnie, w nienawiści sprawy tego świata i dążyć, jak to dzisiaj powiedział zresztą święty Paweł, do tego, co w górze. To jednak byłoby bardzo powierzchowne odczytanie Pisma Świętego. No i zdarzało się w naszej katolickiej tradycji, że interpretacje, bo to nie Słowo Boże, jak zaraz zobaczymy, ale interpretacje były raczej zawstydzające nas za to, że jesteśmy bogaci i że zarabiamy, albo straszące nas śmiercią i sądem, generalnie wzbudzające lęk, zawstydzenie. Nie to się kryje głębiej w Bożym Słowie. Głębiej mamy niezwykle ciekawą refleksję nad sprawami materialnymi. I popatrzmy trochę, jak możemy głębiej odczytać te fragmenty. W pierwszym czytaniu, bardzo słynnym, Kohelet, autor tej księgi, mówi, że wszystko, co materialne, to jest marność nad marnościami. Wszystko marność. Człowiek się napracuje i nic z tego nie ma, bo umiera i musi przekazać komuś, co się nie napracował i teraz ma. Nawet człowiek w nocy nie zazna spokoju, czyli martwi się, czy mu wystarczy, myśli o pracy zamiast spać. To wszystko jest trudem, to wszystko jest wielkim złem. Tak tutaj pisze ten autor księgi ze Starego Testamentu. Cóż jednak głębiej chce nam powiedzieć to słowo marność? Co ono oznacza? To nie znaczy, że sprawy materialne są bez wartości. Słowo marność może oznaczać oddech, czyli coś ulotnego. Taki jest sens tego słowa. Coś, co przemija, coś, co nie jest trwałe, coś, co jest kruche, niestałe.
Taka jest ta głębsza refleksja, że takie są sprawy tego świata, sprawy materialne, sprawy ciała ludzkiego, które także umiera, także przemija, także w proch się obraca. Takie są prawa tej natury, prawa tej ziemi, że są one przemijające, ulotne. Samo słowo marność po hebrajsku brzmi hevel. Jest to słowo, które ukryte jest w imieniu Abel, które po polsku tłumaczymy jako Abel. Dlatego, że jego życie, chociaż miał dobre plony, chociaż składał Panu Bogu dziękczynną ofiarę ze swoich plonów, to został zamordowany przez swojego brata Kaina. To są pierwsze rozdziały Księgi Rodzaju. Więc jego życie jest ulotne, jego życie jest nietrwałe, jego życie skończyło się nagle. W takim sensie też ten autor Księgi Koheleta używa tego słowa. Wszystko, co jest na tej ziemi, taka jest natura rzeczy, jest ulotne, przemijające. Ale to nie znaczy, że jest złe. Przejdźmy do Ewangelii, w której Jezus opowiada nam przypowieść, yy, mówi nam, no, mówi do tych, którzy są za, zajęci sprawami materialnymi. Tutaj ten człowiek go prosi, żeby yy, Jezus był rozjemcą w sprawie spadkowej. Jezus mówi, to nie jest moja rola na tej ziemi. Opowiada przypowieść o tym, kto w dobry sposób pomnożył swoje bogactwo, miał dobre plony, nie zrobił nic złego, ale traktował te rzeczy jako swoje. Zbudował większe spichlerze i mówił do siebie samego, Jezus opisuje ten dialog wewnętrzny tego człowieka, to jest moje, jestem zabezpieczony, mogę teraz dać sobie odpoczynek, jedzenie, picie, używanie przyjemności. Jezus nazywa tego człowieka w przypowieści głupcem, w sensie biblijnym, to znaczy człowiek, który nie ma mądrego spojrzenia na sprawy tego świata i w ogóle na wszelkie sprawy. Dlatego jest głupcem, bo jego życie jest przemijające. A on się tutaj zabezpieczył, okopał i myśli, że tutaj wszystko będzie teraz moje. Ten człowiek postępuje trochę jak sam Bóg, daje sobie odpoczynek. To Pan Bóg daje człowiekowi odpoczynek, a ten człowiek sobie daje ten odpoczynek. I skupiony jest na sobie, z nikim się nie dzieli. Podejście do rzeczy materialnych, mądre, w przeciwieństwie do tego głupiego, pozbawionego refleksji, jest w Piśmie Świętym bardzo wyważone. Sprawy materialne tworzy Pan Bóg. Wszystko, co stworzone, pochodzi od Pana Boga i dlatego jest Bożą własnością. Bóg jest ostatecznym właścicielem wszystkiego. Ale człowiekowi daje Ciało, w którym żyje nasza dusza, daje nam sprawy materialne, abyśmy nimi zarządzali, przetwarzali i je rozwijali. Tak jest prawo życia, że ono ciągle się rozwija i człowiekowi jest dane rozwijać życie, pomnażać życie, tworzyć ciągle nowe rzeczy, przekształcać, rozwijać. Już od początku Księgi Rodzaju, pierwszej Księgi Pisma Świętego, mamy tak zwany drugi opis stworzenia i tam mamy takie symbole, że Pan Bóg wszystko, co stworzył, tak jakby stworzył ogród. I w tym ogrodzie umieścił człowieka, aby człowiek ten ogród uprawiał. Dzisiaj będziemy też w dalszej części mszy świętej modlili się taką modlitwą, że Panie Boże, Ty stworzyłeś cały świat i powierzyłeś człowiekowi, aby nim zarządzał ten świat. A więc rzeczy materialne są dobre, bo pochodzą od Boga, który jest dobry. Ale to Pan Bóg jest ich ostatecznym właścicielem i nam daje. Nam się często wydaje, że rzeczy należą do kogoś, więc trzeba je zdobyć uczciwie lub nieuczciwie, trzeba komuś zabrać, trzeba wypracować. A tymczasem sprawy materialne, rzeczy materialne i ludzie należą do Pana Boga, więc Pan Bóg może dać nam więcej rzeczy materialnych, bo należą do Niego. Nie trzeba ich nikomu zabierać. I człowiek jest umieszczony w ogrodzie, czyli w tym symbolicznym obdarowaniu przez Pana Boga, powierzone jest mu to, czym zarządza. Tak traktowano na przykład ziemię obiecaną, którą Pan Bóg dał swojemu ludowi. I tam ludzie mieszkali, uprawiali ziemię, aby karmiła ludzi, pomnażali bogactwa, aby im służyły i potem przechodząc do wieczności przekazywali dalej własność ziemską, która cały czas była własnością Pana Boga. Ta ziemia cały czas ostatecznie należała do Pana Boga. To jest ta głębsza perspektywa pewnej mądrości, że z jednej strony to prawda, rzeczy materialne i także nasze ciało, w którym żyje nasza dusza, tutaj na ziemi przemijają. I Kohelet trochę, ten autor pierwszej, pierwszego fragmentu <laughs> dzisiejszego Słowa Bożego, trochę mówi o tym z taką perspektywą, że jest to jakoś y, tragiczne, że to wszystko przemija, nawet człowiek przemija, że umiera. Z naszej chrześcijańskiej perspektywy wiemy, że to głębokie Boże życie w nas nie przemija, nie ginie, tylko że razem z Chrystusem zmartwychwstaniemy, więc nasze życie ma pewną kontynuację. Więc wiemy, że no dobrze, takie są prawa natury, że te rzeczy są przemijające, są dobre, ale ich wartość jest względna.
Najwyższą wartość ma sam Pan Bóg i nasze życie, w którym naśladujemy Pana Boga. Z jednej strony naśladujemy Jezusa, który, Boga, który stał się człowiekiem i na tej ziemi pracował w sprawach materialnych, zanim zaczął głosić prawdę o Królestwie Bożym. A więc Pan Bóg ukochał tę ziemię. Ona nie jest zła, nie mieszka w niej zły duch. Bóg jest dobry, stwarza rzeczy dobre. I zdarza się ludziom, tak jak temu bohaterowi tej dzisiejszej przypowieści, traktować te rzeczy jako tylko własne, tylko nasze, gromadzić je tylko dla siebie, żyć jakoś egoistycznie i nie dzielić się i nie przekazywać dalej. A Boża logika jest taka, zresztą od początku Księgi Rodzaju, bo my tak mówimy, że Pan Bóg umieścił człowieka w ogrodzie, na świecie, aby przetwarzał i, i uprawiał ogród. Ale człowiek nie jest pojedynczą jednostką, co jest naszym głównym skojarzeniem w naszej kulturze i filozofii Zachodu, ale człowiek jest wspólnotą. Mężczyzna i kobieta naśladuje to wspólnotę Pana Boga. Potem są kolejne osoby, tworzymy wspólnoty. Więc człowiek jest po to, żeby przekazywać wspólnocie rodzinnej, najbliższym, potem wspólnocie też parafialnej, jakoś, którą się troszczymy i tak dalej, przekazywać dobra, które otrzymał od Pana Boga. A zatem naśladujemy Chrystusa, naśladujemy Boga w czynieniu dobrze, w pomnażaniu dobra, w rozwijaniu dobra, w kochaniu. I to jest nasze bogactwo. Jezus na końcu mówi, że tak dzieje się z każdym, kto nagle może coś stracić materialnego, kto nie jest bogaty u Boga. Mamy jak zatem trochę w tej przypowieści dwa spichlerze. Ten spichlerz tego bogacza z przypowieści, który dla siebie wszystko zamknął w tym spichlerzu ludzkim. I mamy Pana Boga i mamy Jezusa, który czyniąc dobre rzeczy, pomnażając dobre rzeczy, dzieląc się dobrem, które otrzymał, dzieląc się całym swoim życiem. Jezus podzielił się z nami całym swoim życiem, także podzielił się, trochę mówiąc paradoksalnie, swoją śmiercią, uczynił z niej dar. W ten sposób te nasze uczynki dobra, uczynki miłości tworzą skarb u Boga. Jeszcze inaczej mówiąc, posługujemy się w tym naszym życiu ciałem i sprawami materialnymi i one przemijają. Taka jest natura rzeczy. Natomiast ta nasza dusza rozwija się przez każdy dobry uczynek, przez każdy gest miłości, przez każde myślenie o dobru, przez każde dobre postanowienie. I to kształtuje nasze wnętrze, kształtuje nasze Boże człowieczeństwo i to zostanie zachowane na życie wieczne, do którego wejdziemy, zostawiając ten świat materialny i także nasze materialne ciało. To jest bogactwo, które wejdzie z nami do życia wiecznego, umiejętność kochania. I wtedy wchodzimy do nieba, jesteśmy podobni do Pana Boga, który kocha i ze wszystkimi świętymi, którzy są w niebie, nieustannie już umiemy kochać, wymieniać się darami, przekazywać sobie dary.
Tutaj się na ziemi tego uczymy i zdobywamy takie bogactwo. Ta nasza umiejętność serca, które potrafi przyjmować Boże dary, to też trzeba umieć. Które jest wdzięczne za to, co mam. To też warto się uczyć, tego też trzeba umieć. I tego się też uczymy na ziemi. I uczymy się, przyjmując i mając na chwilę w zarząd, podzielić się, podarować, obdarować, przekazać dalej. I ta umiejętność jest bogactwem, które jest bogactwem w Bożym spichlerzu, w Bożym Królestwie i wejdzie z nami do dalszego ciągu naszego życia po śmierci na tej ziemi. Święty Paweł nas o tym bardzo przekonuje, że w takim razie potrzebujemy się troszczyć i dążyć do tego, co w górze. Używając rzeczy materialnych do kochania, dążyć do tego, co w górze, czyli dążyć do naśladowania samego Boga, który jest wspólnotą, Trójcą Świętą, osób, które nieustannie się obdarowują. Przyjmują dary i oddają z wdzięcznością z powrotem. I może nam jest potrzebne trochę dzisiaj takie, no, ten trochę nacisk dzisiejszych czytań, no, że bardziej tymi sprawami duchowymi trzeba się zająć, bo zdarza nam się być uwikłanym w rzeczy materialne. I to nie tylko w bogactwo i w posiadanie. Ale święty Paweł wymienia jako rzeczy materialne także na przykład rozpustę, nieczystość, złużywanie naszego ciała, żądzę, chciwość. Także nasze dzisiejsze czasy nas skupiają na tym, co materialne przez, przez lęk przed wydarzeniami na świecie. Przez lęk przed wojną, no to się skupiamy na tym, jak się zabezpieczyć. Skupiamy się na tym, co materialne. Lęk przed kryzysem gospodarczym, no to chcemy jakoś zaoszczędzić, skupiamy się na tym, co materialne. Więc może nam jest potrzebne trochę takie przesłanie dzisiaj właśnie w tę stronę. Używajmy tych rzeczy, bądźmy wdzięczni, że je mamy, a skoro należą do Boga, to Pan Bóg da nam ich tyle, ile trzeba. Pan Bóg jest opatrznością, Jezus mówi, nie troszczcie się zbytnio, rozsądnie zarządzajcie tym, co macie, ale nie bójcie się tego, wszystko należy do Boga, to Pan Bóg jako opatrzność też da więcej, jeśli będzie potrzeba. Da tyle, ile będzie potrzeba, bo troszczy się o lilię. Jezus mówi w przypowieści, troszczy się o ptaki i tak dalej. I zarządzając tym, mamy z ufnością dzielić się dalej, przekazywać dalej. Ale może potrzebujemy tego trochę otrzeźwienia, bo dzisiaj nas świat straszy i skupia na sprawach materialnych. A my mamy nadzieję zmartwychwstania, o tym dzisiaj święty Paweł dużo mówi. Nasze życie jest ukryte w Bogu. Nie kończy się cała nasza egzystencja, istnieje na ziemi, tylko kończy się ten materialny, ziemski wymiar, nasze ciało tutaj na ziemi zostaje, ale jesteśmy ukryci w Bogu. Potrzebujemy tej perspektywy, żeby nie dać się zmanipulować tym, którzy nas dzisiaj straszą, skupiają na sprawach materialnych. Potrzebujemy tej mądrej równowagi, bo bez tej równowagi no to będziemy zazdrościć bogatym i będziemy czytać o tych bogatych i będą nami grać różne siły świata, żeby nasze serce było podzielone na tych, co mają, na tych, co nie mają.
A nasze serce dąży do równowagi, do pojednania, do jedności, do wdzięczności za to, co mamy i do otwartych oczu nas zachęca Pan Bóg na tych, którzy potrzebują. Dlatego potrzebujemy być na ziemi, ale być też obywatelami nieba. Potrzebujemy troszczyć się o sprawy materialne i o tych, którzy mają mniej dzisiaj. I potrzebujemy robić to z perspektywy wieczności, aby używać tych rzeczy do kształtowania naszego serca, tego skarbca, który wejdzie z nami do życia wiecznego. Potrzebujemy tej mądrej równowagi, tej Bożej mądrości, żeby nie być jak ten człowiek z przypowieści, głupimi, niemyślącymi, bez refleksji ludźmi. Prośmy zatem Pana Boga, biorąc inspirację z tego Bożego Słowa, z jednej strony o łaskę wdzięczności, o umiejętność wdzięczności, o łaskę ufności do Bożej Opatrzności, o łaskę zaufania do życia wiecznego, tego, że Chrystus i my razem z Nim zmartwychwstaniemy. Ale prośmy też o otwarte oczy na potrzebujących, o umiejętność dzielenia się tym, co mamy, o umiejętność codziennego kochania. Amen.